Czworonożny przyjaciel. Kiedy pani Marta zaproponowała, żeby urządzili sobie Dzień Czworonożnych Przyjaciół, duży Jasiek zaraz zawołał, że on w takim razie przyjdzie jutro do przedszkola ze swoim psem. Wtedy inne dzieci, które miały w domu jakieś zwierzę, powiedziały, że one też je przyprowadzą. Ale pani uważała, że to nie jest dobry pomysł i będzie lepiej, jeśli przyniosą zdjęcia swoich ulubieńców. Więc dziś dzieci oglądały fotografie, które przynieśli ich koledzy. Duży Jasiek pokazał im zdjęcie swojego sznaucera. Julek i Gabrysia mieli zdjęcia kotów, Adaś chomika, a na zdjęciu Emilki był mały żółwik w akwarium. Zawsze siedzi zamknięty? Na pewno wolałby spacerować po domu, powiedziała Julka. Ale Emilka wyjaśniła, że to jest żółw wodny i wyjmowanie go z akwarium wcale nie sprawia mu przyjemności. Tylko musi mieć wysepkę, bo lubi wychodzić na nią z wody i się wygrzewać. A potem dodała, że ona z siostrą mają żółwia, bo są uczulone na sierść, ale wolałyby psa, najlepiej takiego dużego jak pies Oli. I teraz muchomorki zaczęły przyglądać się fotografii dużego, czarno-brązowego psa z białą strzałką na głowie i białymi łapami. To rasowy pies czy kundel? Zapytał duży Jasiek, niezadowolony, że wszyscy interesują się innym psem, a nie jego Berysem. To jest berneńczyk, wyjaśniła Ola. Nigdy nie słyszałem o takiej rasie. To kundel i tyle, upierał się Jasiek. Ty, Jaśku, to jeszcze wielu rzeczy nie słyszałeś. Zresztą, czy to takie ważne, że pies jest rasowy albo nie jest? Zauważyła Ola. O co ci chodzi, Jaśku? Ten pies jest piękny i tyle, ale taki wielki. Musi być bardzo groźny, powiedział Bonifacy. Coś ty, Gapa jest bardzo łagodna, tylko trochę postrzelona. Kiedy przychodzę do babci i dziadka, to na początku dziadek bierze mnie na ręce, bo Gapa tak skacze i macha ogonem, że mogłaby mnie przewrócić. I chce mnie na powitanie lizać po twarzy, a babcia wtedy się gniewa. Nie wiem dlaczego, bo wcale mi nie przeszkadza, kiedy Gapa mnie liże. Ale to nie jest pies Olki, tylko jej dziadka i babci. To się nie liczy, zawołał duży Jasiek.
Przecież ja nie mówię, że Gapa jest moim psem, tylko że jest moją przyjaciółką. Jak przychodzę do babci i dziadka, to bierzemy Gapę na spacer. A kiedy wracamy, nalewam jej świeżej wody do miski. Wyciągam trzepaczką do dywanów piłkę spod komódki, kiedy Gapa nie może jej dosięgnąć łapą i tak śmiesznie się złości. I sprawdzam, czy ma dość jedzenia. A jeśli jest go mało, przypominam babci, że musimy zamówić nowy worek. Ale zmyślasz, twoja babcia zamawia jedzenie dla psa w pizzerii i trzyma je w worku. Oj, Jaśku, nie w pizzerii, tylko w specjalnym sklepie internetowym. Zamawiamy z babcią wielki worek suchej karmy dla dużych psów. Gapa dużo je, bo jest duża. A twój Berys nie je suchej karmy? To czym go karmicie? Zainteresowała się Ola. A skąd mam wiedzieć? Przecież to mama daje mu jeść, burknął duży Jasiek. A jak często go czeszecie? Spytała Ola. Nie wiem, ale mama pewnie go czesze, odpowiedział Jasiek. A mówiłeś, że to twój pies, zauważyła Hania. Bo mój, zawołał Jasiek. Chyba raczej twojej mamy, stwierdziła Hania. Ola nie mieszka z Gapą w jednym domu, ale jest jej prawdziwą przyjaciółką, bo ją kocha i się o nią troszczy. A właśnie, że Berys jest moim przyjacielem. Zawsze merdę ogonem, jak wracam z przedszkola, powiedział Jasiek. Niech ci będzie. On może jest twoim przyjacielem, zgodził się Kuba. Tylko zastanów się, czy ty jesteś jego przyjacielem. Kuba to zawsze wie, co powiedzieć. Wszystkie dzieci pomyślały, że on ma rację. Jasiek chyba też, bo już nic nie mówił, tylko okropnie się zaczerwienił.